Jesteśmy. Jest dwunasta, jem cały czas. To zauważyłem w sumie. Tuż. Czemu mnie straszysz, kobieto? Uspokój się. Wszystko. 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 A, to też, okej. Znaczy tu wszystko też i tu też wszystko. <laughs> Jezu, tej karuzeli nie robię, nie ma szans na razie. No i zostało to, ale wolałbym najpierw przejść tego, żeby było po kolei. Dobra, to najpierw ściągnijmy tą maskę chyba. Czekaj, to jest Breaker Room? Czy- Office Private Room to jest, okej. A to jest Breaker Room Plus chyba. Z tego co wiem. Dobra, walić to. Nie. Jezu, jak to brzydko wygląda. Backstage. Co my tu mamy? Roxy Repair. I coś jeszcze. Arts and Crafts Loft. O Jezu, to może być trudne. Fazbear Theater. O, to może pójdźmy to najpierw zrobimy. Albo Scrap Baby? O, fuck me. Chill, mate. Co tu jest? Endo Warehouse. What the fuck? Dobra, zróbmy może najpierw na spokojnie, na chill. O, ho, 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 ho. <laughs> Do, do you see this shit? A tu jest bonus round jakiś. Ej, FNAF jeden Fazer Blast. What the fuck? Ja chcę Fazer Blast. Dobra, let's go. Cicho.
Back again. Well, I'm sure we can find something a little more difficult to test your troubling talents.
Tak.
Fish on! Just pick up that dart.
Alright. O, w dupę. O fuck, nie umiem rzucać. O, w dupę. No, teraz. Halo.
I'm gonna bother with that.
To nie tym, to tym miałem to robić. Fuck, fuck. Gdzie? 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 O! Mogłem się leciutko obsrać.
Back again.
Okej.
Well, I'm sure we can find something a little more difficult to test your troubling talents. Fish on! Just pick up that dart gun and get to shooting.
O, w dupę. What the fuck? No nie umiem rzucać, o Jezu. No nie umiem trafiać, what the fuck? Dupa. Dobra, rzucam.
Don't take a genius to know that won't work.
Idź się, wal. Jesteśmy na dobrym poziomie, okej. To jest. Dartem. What the fuck? Idź stąd. Speedrun Foxy'ego.
Gdzie ona jest? Okej, nic dużego nie zrobiłem. What, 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 what? Where is she? Where is she? Tu jest. Szmata. Co ja mam? Tu. O, Freddy! Kuźwa. Matko święto. Za dużo rzeczy się dzieje. Gdzie? Wal się! O, w dupę. Chica! Nie tym! Dobra. Foxy! Najgorzej! Dobra. <laughs> Puta madre. Za dużo się dzieje. What, what the fuck? Gdzie? Gdzie? Pindo! O fuck.
Take a genius to know that won't work.
The fuck is... Oh. Per. Okej, jestem na dobrym tym. O fuck. <laughs> No daj mi to, no daj mi to. No fuck. Co to było? Gdzie, gdzie, gdzie? Wal się. O Jezu. Za dużo się dzieje naraz.
For the whole
Spadłem trochę. Muszę nadrobić.
You look like you got gifts.
Shut the fuck up, mate. O, przeżyłem. Nie, to nice. Dobra, nie było takie trudne. Carney! What is Carney? Siema Carney, what's up? Jezu. Prawie, praktycznie Freddy normalnie, nie? Prawie. Alright.